Zachęcające zapachy, wspaniałe smaki i kolory cieszące oczy. Tych wszystkich doznań mogliśmy zasmakować w niedzielę w Parku Jana Pawła drugiego podczas szóstej już edycji Festiwalu Kulinariów i Sztuki Ludowej przygotowanego przez Lokalną Grupę Działania Ziemi Kraśnickiej.
Ta nasza inicjatywa, która powstała w naszych głowach właściwie, a później została przełożona na projekt sześć lat temu, jak widać w dniu dzisiejszym zyskała już takie duże, można powiedzieć, grono odbiorców. Gości już nie tylko z samego Kraśnika, ale z powiatu kraśnickiego, z województwa lubelskiego. Festiwal Kulinariów i Sztuki Ludowej to również konkursy kulinarne, bo inaczej nie, nie, nie może się to odbywać oczywiście, nie może być inaczej. Zarówno dla osób dorosłych, jak i dzieci, które z nami gotują na scenie. I myślę, że też bawią się przy okazji, bo to, co dzisiaj pokazujemy i cała nasze, całe nasze wydarzenie ma również taki charakter integracyjny, rodzinny. Myślę, że warto z nami spędzić ten czas na festiwalu, uczestnicząc w zabawach, wszystkich występach, a najważniejsze, skosztować tych wspaniałych produktów z całej Lubelszczyzny, których na co dzień w Kraśniku nie spotkamy.
Festiwal Kulinariów i Sztuki Ludowej to jedna z najważniejszych imprez promujących Kraśnik i powiat kraśnicki, ale nie tylko, bo promujemy również tutaj produkty regionalne z całego województwa y, lubelskiego. Mnóstwo smaków, mnóstwo zapachów, pokazujemy wszystko to, co mamy najlepsze w naszym mieście.
A nasze regionalne produkty rzeczywiście należą do najlepszych. W niedzielę można ich było popróbować na kilkudziesięciu stoiskach zorganizowanych przez koła gospodyń, organizacje społeczne czy firmy zajmujące się wytwarzaniem tradycyjnych produktów. Wybór był przeogromny.
Na stoisku mamy y, ciasto, mamy miętówkę, y, mamy y, karkówkę z sosikiem z ogórków, mamy szmalec tradycyjny z ogórkami, y, boczek.
Wszystko to same panie przygotowują?
To wszystko to sami. Wszystko sami.
Wszystko naturalne, bez...
Bez, w ekspresowym tempie, wszystko z pola, jak co trzeba. Na pole już, wszyściutko mamy.
Każdy z pewnością znalazł smak, którego jego podniebienie nigdy nie zapomni.
Powiedziałbym, że mi smakuje wszystko, <laughs> tak? Natomiast no, są i znakomite pierogi, i znakomite y, soki z różnego rodzaju owoców. Piłem na przykład znakomity y, sok, przecier z pietruszki u pań y, ze Świeciechowa, z gminy Annopol, więc każdy na pewno znajdzie coś dla siebie.
Nie zabrakło także stoisk z rękodziełem artystycznym, jak ceramika lub biżuteria. Na najmłodszych czekało również wiele atrakcji, ale najważniejsze, jak na festiwal kulinarny przystało, było jedzenie i swojski klimat imprezy.
Zwracam uwagę na dietetyczne produkty, zdrowe. No i takich szukam i właśnie znalazłam.
W ogóle atmosfera tu jest bardzo piękna, tudzież bardzo duża obfitość tych, to, tych produktów lokalnych. To jest zadziwiona jestem, wydaje mi się, że w tym roku wyjątkowo. Także serdecznie panie zapraszają. Bardzo miło.
W koszyczku mamy pięć rodzajów ciast z koła gospodyń wiejskich z Wilkołaza drugiego. No dopiero przyjechaliśmy, więc jeszcze nie wszystko przeszliśmy, ale wydaje mi się, że bardzo fajnie jest.
Przede wszystkim można też zobaczyć, gdzie ktoś produkuje swoje produkty takie naprawdę, które warto zjeść, które nie są na, nafaszerowane chemią, a nam też to na tym bardzo zależy, bo nasze dziecko też jest alergikiem, więc staramy się zawsze gdzieś sprawdzone produkty tutaj wyłuskać, no a w tym momencie mamy bardzo dobrą okazję ku temu.
Powszechnie wiadomo, że wszystko lepiej smakuje przy dobrej muzyce, a więc tego również nie mogło zabraknąć. Zagrała między innymi kapela ludowa z Gościeradowa, grupa Sabat z gminy Zamość oraz zespół Błękitne Korale z Zakrzówka.
Jechali furmani, fura za furami, wzięli mi dziewczynę z czarnymi oczami, wzięli mi dziewczynę z czarnymi oczami.
Gościem specjalnym festiwalu był kucharz, strażak, prezenter telewizyjny i radiowy Kevin Aiston, który jako przewodniczący jury konkursu na Królową Potraw musiał skosztować i ocenić ponad dwadzieścia przepysznych dań. Ostatecznie tytuł powędrował do Koła Gospodyń Wiejskich w Popkowicach Majdanku za zupę pokrzywową. A jaki jest sekret tej potrawy?
Jako
Wszystkie warzywa, jakie są, się podsmaża. No i na masełku oczywiście.
na masełku najlepiej, na, gotować na rosołku. Można oczywiście, jeżeli ktoś jest wegetarianinem, nie używać rosołków. Ziemniaczki podsmażyć, y, ka- marchewkę, cebulkę, y, pora w zupie.
Te wszystkie warzywa, które mamy w domu, które dodaje, dodajemy do zupy, wszystko się nadaje.
Na koniec dodajemy y, pokrzywę.
Pokrzywa na koniec.
Zagotujemy i blendujemy.
Festiwal Kulinariów i Sztuki Ludowej to impreza, która od samego początku cieszy się wielkim zainteresowaniem zarówno ze strony producentów, jak i mieszkańców. Tegoroczna edycja odbyła się po raz pierwszy w parku Jana Pawła drugiego, co okazało się strzałem w dziesiątkę. Niestety, na sam koniec pogoda pokrzyżowała plany organizatorów i festiwal trzeba było wcześniej zakończyć. Za rok jednak festiwal powróci do Kraśnika, a wraz z nim tłumy amatorów pysznego, tradycyjnego jedzenia i dobrej zabawy.